Urząd Powiatu Cook ma obowiązek usunięcia barier utrudniających dostęp do wszystkich lokali wyborczych na terenie przedmieść powiatu Cook oraz ułatwienia rejestracji i dokonania głosowania w sposób poufny i samodzielny. Istnieją różne sposoby dokonania rejestracji do głosowania. Wyborcy mogą wypełnić formularz rejestracyjny za pomocą internetu, następnie wydrukować go, podpisać i przesłać. Wyborcy mogą również zamówić formularz rejestracyjny telefonicznie, bądź też zarejestrować się w jednym z wielu dostępnych biur państwowych, takich jak Urząd Miasta czy biblioteka. Pełna rejestracja online nastąpi w 2014 roku. The Progress Center for Independent Living Equipped for Quality to organizacja wsparcia dla osób niepełnosprawnych, w których także możesz dokonać rejestracji do głosowania. Jeśli powiadomisz Urząd Powiatu Cook z wystarczającym wyprzedzeniem przed terminem zakończenia rejestracji, wówczas zgłosi się pracownik, aby zarejestrować Cię osobiście. Aby uzyskać pomoc języka, wyborcy mogą również kontaktować się z językami infolinii urzędu. Jeśli w dniu wyborów nie możesz przybyć do swojej lokalizacji wyborczej, usługi są dostępne, które umożliwią Ci oddanie głosu. Na żądanie przeprowadzamy głosowanie osobiste w domach spokojnej starości i szpitalach. Niepełnosprawni wyborcy mogą także zażądać, aby przed każdymi wyborami przesyłać im automatycznie aplikację wyborczą na adres domowy. W dniu wyborów prawie wszystkie lokalizacje wyborcze pozbawione są barier. Wiele lokalizacji wyborczych wyposażonych jest w poziome wjazdy oraz windy. Natomiast lokale wyborcze z utrudnionym wejściem wyposażone są w dzwonki informujące sędziów w pomieszczeniu wyborczych, że komuś na zewnątrz potrzebna jest pomoc. Staramy się, aby wszystkie lokale wyborcze były łatwo dostępne, ale jeśli uważasz, że będzie Ci potrzebna pomoc w dostaniu się do środka, prosimy przynajmniej 24 godziny wcześniej o kontakt telefoniczny i wówczas zorganizujemy Ci pomoc sędziów wyborczych.
Możesz także zażądać, aby materiały do głosowania przyniesiono Ci do pojazdu zaparkowanego przed lokalem wyborczym. Pamiętaj, że koniecznie jest powiadomienie z wyprzedzeniem co najmniej jednodniowym. Inne usługi mają na celu pomóc wyborcom niepełnosprawnym w oddaniu głosu. Wszyscy wyborcy mogą skorzystać z komputerów rejestrujących głosy o ekranach dotykowych, wyposażonych w ścieżkę audio, aby ułatwić głosowanie wyborcom niedowidzącym czy niewidomym. Jeśli używasz kartki do głosowania, możesz zażądać ręcznego szkła powiększającego. Zapewniamy także kabiny do głosowania z siedzeniami dla wyborców na wózkach, emerytów czy też osób, które podczas głosowania wolą usiąść. Aby uzyskać dodatkowe informacje, bądź jeśli jesteś osobą niepełnosprawną i podczas wyborów napotkasz na trudności, skontaktuj się z naszym biurem, zadzwoń lub też odwiedź naszą stronę internetową.